Dojeżdżamy, a tam, jak na sądzie ostatecznym, wartość nasza w cyfrach objawiona jest. Żebyśmy wiedzieli, za ile winy nasze odkupić.
Święta kasjerka nad światem pochylona woła.
Oto ja zapłatę waszą przyjmę.
W ten czas karetkę wezwano.
U nas na osiedlu równość taka panuje, jak nigdzie na świecie. Każden jeden tyle samo wszystkiego ma. Betonu, drogi do Jerycha, nieba nad głową. Sprawiedliwości by nam w życiu nie brakowało. Gdyby nie to jedno. Czas.
Bo czas na osiedlu nieporówno był rozdzielony. Najwięcej mieli go ci, co w domu leżąc nad grobem stali. Staniem nadgrobnym leżenie sobie wypełniając, już nieskończoność mglistą smakowali, jak dym z grilla, którym co dzień z okna im walił.
Za to młodzi na odwrót. Czasu w ogóle nie mieli. Wiadomo, życie im zdarzenia ciasno dzieje. Stare ubija, żeby nowemu miejsce zrobić. 100 wątków przez jedną sekundę się przeplata. A tyle się co dzień tego natka, że dla innych by jeszcze starczyło. Ale młodziaki dzielić się nie chcą.
W starości inaczej. Nowego wątku ledwo, ledwo. Czasem tylko kłak jakiś z wiatrem przyleci. Święto wielkie. To go złapiesz. Życie sobie podsztupujesz. A tak się przy tym cieszysz, jakby było z czego.
Są tacy, co stare wspomnienia prują, żeby nimi nowe dni okręcić. Jeszcze inni skubią seriale, jak święty Egon, siną watą z telewizora pustkę obtykając.
Starasz się, człowieku, a wszystko na nic.
Egon był pustelnikiem, z dala od ludzi żyjącym, znaczy się w bloku na dziewiątym piętrze, za towarzyszki mając tylko Mrówki faraona, co wiernie za nim łaziły, krok w krok, a on do nich czule przemawiał.
Za młodu grzesznikiem był Egon, jak wszyscy święci. Za to z wiekiem coraz świętszy się stawał. Wiadomo, jak to stary, wypić nie miał z kim. Ukraść też coraz trudniej mu było. Dzieci pobite na swoje poszły, a cudzych bał się ruszać. Tak i co mu zostało? Świętość i telewizor.
Egon telewizora wcale nie wyłączał, tylko się na niego patrzył, a mrówki, ramiona jego obsiadłszy, razem z nim. Lubił Egon seriale. Jak dobro widział, to płakał razem z mrówkami. Od złych ludzi Egon nie mógł spać po nocach, a mrówki też jakieś niespokojne były.
Jak na Wielkanoc poszedł się Egon wyspowiadać, to skoro własnych grzechów, jako się rzekło, nie miał, to za tego najgorszego z najgorszych, za tego tracza z plebanii, ażeby go... Grzechy wyznał, co je miał na świeżo obejrzane w telewizorze. I rozgrzeszenie dostał. Ucieszył się Egon ogromnie, że za jego sprawą choć jedna duszyczka więcej będzie zbawiona. I pomyślał Egon, żeby tak cały serial zbawić. Więc na Wielkanoc nie czekał, tylko znowu do spowiedzi poszedł.
Tak też i wziął na siebie Egon całą winę, co w serialach była. Potem z grzechów oczyścił cały program pierwszy i drugi, Polsaty i TVN-y i co tam jeszcze miał w abonamencie. Dla programów informacyjnych też odkupienia szukał. Trudne to było, bo trudne i żaden ksiądz pokuty udzielić mu nie chciał. Ale i to mu się w końcu udało.
A potem umarł Egon. Mrówki z żalu go zjadły, aż kosteczki bielutkie tylko zostały. Gdy dusza jego w raju się zjawiła, łaskami wszelakimi została otoczona za to, co Egon na ziemi zrobił.
Takiego świętego jeszcześmy nie mieli, powiedział święty Piotr, co na niebiańskiej portierni siedzi i rzecz jasna telewizor sobie ogląda, bo dzięki Egonowi dużo seriali i filmów weszło do raju, nawet takich, co to tylko były dla dorosłych. Spojrzał Egon w telewizor niebieski z zadowoleniem, potem bliżej patrzy i bliżej, bo coś mu się nie zgadza, coś mu brakuje, coś jest inaczej.
A! Reklamy! Zapomniałem o reklamach. Kto się teraz o niewoli zatroszczy? Kto łaski doprosi?
Do diabła z reklamami, mruknął święty Piotr i reklamy poszły do piekła.
Razu pewnego tak się na osiedlu stało, że spój życiowy nam się rozszedł. Całkiem. Wpierw Ewka z Monopolowego wrzask podniosła, że przeznaczenie jej ukradli, bo jakoś nigdzie się go doszukać nie mogła.
Przeznaczenie ważna rzecz, bo życie nasze w kupie trzyma, jak drut wysadza na korki. A dopóki on trzyma, to energia w tobie płynie, człowieku, i jasność masz, kim jesteś. Dobrze ci się żyje, głupotami głowy sobie nie zawracasz i na wszystko odpowiedź jedną znajdujesz, a zwłaszcza jak cię pytają, czemu bez przerwy pod Jerychem stoisz?
Bo takie już przeznaczenie moje.
Ale czasem coś takiego się stanie, że ci bezpieczniki wywali. O, w ten czas strach. W ciemnościach chodzisz, o kanty zdarzeń obijasz się boleśnie, płaczesz po nocach, niczego nie rozumiesz. I to właśnie znaczy, że spój życiowy ci się rozszedł.
Myślała Ewka, jakoś to będzie i ręką machnęła na to przeznaczenie swoje. Pewnie i tak niewiele było warte. Pomyślała i na policję głupia nie poszła. Aż tu razu pewnego czyta w gazecie glancowanej, że zdzira jedna wypukła usta Angelina Jolie w losie Ewki, jak we własnym po Ameryce się przechadza. Żeby jeszcze w losie, w butach Ewki, w sukniach, co dla Ewki były szyte. Po białych dywanach, co jej sobie Ewka sama w głowie wymyśliła. No i stoi teraz Ewka pod monopolowym jak głupia, od losu własnego odgięta i sama do siebie nie pasuje.
Pani Hapior natomiast kazała sobie porównać odciski palców, bo już od jakiegoś czasu sama siebie na ulicy nie poznaje. Widzi pani Hapior odbicie swoje w szybie wystawowej i nadziwić się nie może. Kiedyś smukła była jak brzoza, teraz trochę słojów jej przybyło, że ledwo trzech mężczyzn rękoma by ją mogło objąć. Może, myśli Hapior, cudzy los ciężki ponad miarę dźwigać mi przychodzi na własnych nogach. Trzeba to sprawdzić naukowo. Palce w tuszu na papierze odbiła, do laboratorium wysłała, czeka. Kiedy jednak tożsamość jej się w odciskach potwierdziła, to rozpłakała się pani Hapior i rzekła, że odciski odciskami, ale ona z tą grubą starą babą nie chce mieć nic wspólnego.
Ale najgorsze to młodemu Grudkowi się przytrafiło. Jemu samemu, co prawda, spój dobrze się trzymał, ale własnego ojca doszukać się go nie mógł.
Młody Grudek po 30 latach na osiedle wrócił, żeby ojca swojego odwiedzić i zabić. Bo przez 30 lat zło do ojca żywił, a tak je karmił, że jak góry urosły i świat Grudkowi przysłoniły. No to kupił młody Grudek siekierę, do wieżowca za kościołem się udał, do mieszkania ojca wszedł, siekierą się zamachnął i...
Taki już został zamachnięty. Bo zamiast brzuchacza wielkiego, wodopoja, któren mu łeb w kiblu topił, kablem lał dzień w dzień, staruszenieczka zobaczył. Suchutkiego, siwego, łzawego, któren ręce do ogródka wyciągając wyszeptał: pójdź, syneczku, ojca swojego jednorodzonego uściskać.
To żeśmy na Radzie Osiedlowej poruszyli ten problem. Czym by egzystencję naszą utwardzić, żeby się dobrze trzymała?
Na szczęście ktoś na świętą Łucję pokazał. W kąciku siedzącą.